Witam Was ponownie na moim kanale. Także e, w dzisiejszym filmie sobie e, z, co? Nie wiem znowu co. Dawajcie propozycję. Co? Nie, a tak na serio, to w dzisiejszym filmie sobie mm, otworzymy znowu aplikację Skróty, więc biorę w dłoń mojego iPhone'a, e, bo w dzisiejszym filmie chciałbym Wam przedstawić, tak jak poprzednio wspominałem, jak automatycznie dzięki aplikacji Skróty możecie sobie włączyć tryb oszczędzania energii po podłączeniu telefonu do ładowarki. Dzięki czemu teoretycznie na pewno pewnie coś w tym jest, bateria szybciej powinna się naładować. Więc tak, ja sobie w tej chwili włączam nagrywanie ekranu. Tak jak zawsze tradycyjnie te, to się powinno pojawić gdzieś tu, w rogu. Gdziekolwiek, nie wiem, będzie widać sobie. Może tu, może tu, może tu. Ha! Nie, no pewnie tu. E, I tak. Mm, więc tak, przechodzimy sobie do aplikacji Skróty. Przechodzimy, to pewnie u Was się wyświetli tutaj na tym po lewo, ale w moich skrótach, ale przechodzimy sobie do automatyzacji i tutaj klikamy w ten plusik. Jak możecie sobie zobaczyć, ja tutaj w zasadzie już te, ten skrót mam stworzony, nie? I tutaj mamy dwa skróty, kiedy właśnie telefon jest podłączony, żeby włączyć i wyłączyć. Więc tak, już Wam to mówię, tłumaczę w tej chwili, jak możecie to zrobić. Więc tak, klikacie sobie ten plusik. Ta pierwsza opcja, żeby stworzyć automatyzację, schodzimy sobie do, tutaj do ładowarki. Na sam dół do ładowarki zjeżdżamy, klikamy ładowarkę i tutaj tak, ja tego nie będę do, koń-, do końca, nie będę tego od nowa tworzył, bo ja już mam to w zasadzie, yy, no ja już mam te skróty, więc tak, tutaj wybieracie sobie, no, no tutaj, czyli po podłączeniu do ładowarki i tutaj jest, że po podłączeniu bierzecie dalej, czyli tak jak jest i dodajecie sobie akcję i wybieracie sobie, żeby ustawiło właśnie, żeby włączyło Wam ten tryb, tryb oszczędzania energii. Klikacie sobie Next i tutaj tak jak widzicie u góry, czyli kiedy, czyli po podłączeniu do ładowarki telefon przechodzi w tryb niskiego zużycia energii i tutaj możecie sobie zaznaczyć tą opcję, jeżeli chcecie, że po prostu żeby się Was pytało o to, no bo może nie wiem, na przykład jak, pod, jak podłączacie telefon na noc, no to, to wtedy teoretycznie po co wam włączać ten tryb, jak nie potrzebujecie szybko naładować telefon, nie? No ale to już do wyboru, do koloru i przechodzicie sobie dalej i po prostu, aha, to już się automatycznie zapisuje, czyli w tej chwili mam dwa tak jakby.
Tylko to teraz z, z tym z pytaniem, nie? Ask, czyli to jest ten pierwszy, który dodany, a tutaj nie mam, czyli to usuniemy sobie. E, czyli to jest podłączenie. I, a kolejnym krokiem, który trzeba zrobić, no to w zasadzie jest, jest to samo, identycznie. E, żeby ten tryb się wyłączył po, po odłączeniu telefonu od ładowarki. Ten tryb też się automatycznie wyłącza, jeżeli telefon naładuje się do osiemdziesięciu procent, więc w zasadzie z tym jak chcecie, nie musicie, ale ja tak mam, że po prostu bo czasami tak jest, że się wrzuca telefon na szybko, nie, do ładowania na parę minut, e, więc ja mam tak zrobione, że, że po wyciągnięciu ładowarki e, ten tryb się no wyłączy, nie? Więc tak, e, tutaj tak samo robimy, dodajemy sobie plusika, klikamy, znaczy dodajemy sobie, schodzimy na sam dół, wybieramy sobie ładowarka i tutaj, tutaj po prostu zmieniamy, nie? Na, e, że kiedy jest rozłączony. Klikamy sobie dalej, dodajemy akcję i wybieramy sobie też ten e, tryb i tutaj zmieniamy po prostu na off i klikamy next i tutaj tak samo, tutaj jak chcecie i, i, i no i to po prostu wam, czyli tutaj jest wszystko opisane, kiedy po prostu telefon zostanie wyłączony z ładowarki, to po prostu set tutaj, żeby ustawić ten tryb oszczędzania, ale tam y, poprzednio, y, tak jak teraz wróciłem właśnie, że tutaj macie, żeby po prostu off, czyli wyłączyć. E, no i dobra, to czyli ja sobie tego już nie będę dodawał, no bo tak jak mówię, mam to dodane, a teraz sobie zaraz tutaj, tutaj tylko żeby kamery nie rozwalić, e, sobie zaraz gdzieś mam właśnie kabelek e, i sobie podłączymy telefon do ładowarki i po prostu pokażę Wam, że takie coś się dzieje. Ja sobie wyłączę w tej chwili e, nagrywanie ekranu, no bo... albo nie, zostawię. To Wam pokażę, e, chciałbym Wam pokazać to do kamery i zobaczycie też na... po prostu tutaj będzie wciąż to nagranie, więc e, no sobie zobaczycie, że to się uruchamia. Tak więc tutaj mamy telefon. Nie wiem, czy złapię ostrość, bo będzie chciało cały czas fokusować na mnie. O, jest, udało się. Wpinamy ładowarkę. I tak jak możecie zauważyć, pojawiło się właśnie powiadomienie, że telefon włączył tryb e, oszczędzania energii. Przy okazji tutaj sobie ściągniemy i tak jak tutaj widzicie, ten tryb jest włączony. OK. I teraz sobie odepnę telefon.
I telefon wrócił do normalnego trybu. No. I też Wam pokażę, że tutaj się, o, tak jak widzicie, ten tryb się wyłączył. Dobra, e, więc w tym filmie to byłoby chyba wszystko. E, no, i tak, no na pewno wszystko, no bo co, co więcej dodać, no nic więcej nie będę dodawał, nie? E, tak jak na początku mówiłem, no nie wiem, czy to w zasadzie coś da, czy przyspieszy to ładowanie, może tam o jakieś parę minut może przyspieszyć. E, a jeżeli chcecie się dowiedzieć, no to możemy zrobić takie, taką próbę i nagram film, e, w którym właśnie porównam e, ładowanie e, bez tego trybu i ładowanie z tym trybem włączonym i wtedy się przekonamy, jak to jest naprawdę. No, tak więc zachęcam Was do zostawienia łapy w góry, do subskrypcji. E, no i nie wiem, jak chcecie, to możecie gdzieś tam sobie udostępnić ten film, jak chcecie. A jak nie, no to nie, trudno. E, tak więc dziękuję za oglądanie i do następnego odcinka. Trzymajcie się i życzę Wam miłego dnia. Yo!